Dzień dobry, proszę państwa. Jest ze mną dzisiaj Terek.
Dzień dobry, dzień dobry.
I jest pan Szałko.
Siemanko.
Jestem ja za kamerą.
Tak jest, obiecany film z Maxu. Panowie dzisiaj Maxy robią.
To jest 80, co miało być, to co powiedziałem jakiś czas temu, dzisiaj będzie realizowane.
Atak na Igorka.
Miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie 1-1, no. Ale to zobaczymy.
<laughs> Też mam taką nadzieję.
Worek ile?
Szałki może się przedstawić.
Siemanko, jestem Janek. Dzisiaj celuję w 105. Zobaczymy, jak to będzie. Waga 7,6, wzrost 180, więc zobaczymy.
Szałki, od razu ci mówię, że nie siądź.
A, jeszcze mam zakład z Marcinem.
Bo jest zakład ze mną o 200 zł, więc grubo, no o 200, no.
200, kurwa.
Moim zdaniem Szałki ma potencjał, żeby to wycisnąć. Było tydzień temu 85 na 8 przy mnie z zapasem.
Zobaczymy.
No, z zapasem.
Także jest dzisiaj potencjał.
Jeszcze bomba wleciała od WK, to jak wypierdoli.
Dawajcie.
Wchodzimy. Jak tam Terek przed Maxami?
Nie no, ja ci powiem tak, stresik lekki jest, ale wydaje mi się, że to normalne, co nie?
Jaki plan na rozgrzewkę?
Jakieś wymachy, wiesz, tak.
10 pompek i gryf 20 kilo.
Myślę, że z 10 pompek aktywuję chyba sobie z plecy. Co gryfem, potem chyba 40, 60, nie wiem, chyba 70 i potem już lecimy, albo nie wiem, no zobaczymy jeszcze, będziemy musieli to zobaczyć. Ale wydaje mi się, że no dzisiaj to idzie, co nie?
Jakieś rotatorki będą rozgrzane?
Myślę, że tak, no.
<laughs> Możesz gumę jeszcze sobie wziąć.
Co?
Możesz jeszcze gumą się porozgrzewać.
No, ogarniemy, no.
Rotatory podstawa, myślę, podstawa.
No, żeby kontuzji nie było.
No, dokładnie, ja zawsze robię rotatory. Tak się to robiło, nie?
Nie, ale tak jak mówię, ja dopiero troszeczkę się rozgadam i oswoję, jak to już wycisnę, co nie? Bo na razie, wiesz, takie skupienie jest, co nie?
Dobra, to nie będę ci przeszkadzał.
Bo jednak nie powiem, że tak, że to są jakby pierwsze jakby takie, wiesz, bardziej profesjonalne podejście moje, co nie? Dlatego stąd taki wynika taki lekki stresik, co nie?
No. Zawsze były jaja, PSRK, a tu...
Znaczy, bo ja teraz jak jest coś, jak czuję, że to jest w zasięgu, no to wiesz, jednak próbuję się skupić, no ale zobaczymy, no.
No i też jest plan pewien, pomaksowy.
Jest plan, no ale to tak jak mówię, najpierw trzeba wycisnąć, potem będziemy gadać sobie, wiecie, różne rzeczy, no.
Najpierw trzeba wycisnąć.
Już rozgrzewka zaczynana. Na razie pusty gryf, na razie spokojnie, no.
Zrób se wolniej tak. Na dogrzanie. Terek, Terek, Terek.
Dobra, 40 teraz.
Czyli połowa, połowa.
Połowa, połowa.
Terek, terek, terek.
Tu pan z widowni przyszedł.
Dobry, Przemek jestem.
Tutaj jest taka widownia, zobacz, jaka proszę pokazać widownię.
Proszę pokazać.
Jest 200 osób, nie?
Pokazać widownię. No, panie Świątku, bój się pan, idzie po ciebie.
Ale jakie to jest masło, nie?
Strzałki.
Ale ja też, ja stary ale
A ile tak kosztowało?
<laughs> Tu bomba wjechała.
ja od pierwszej dostałem. Stary mnie jest na chatę, bo ja stary.
Dobra, to...
To już nie potrzeba rozgrzewki, tak szczerze.
Dobra, dawaj ekipa. My dzisiaj mamy od tego ludzi, żeby zdejmowali...
Dobra, co zdejmujemy, to zakładamy.
Dziesiątki zdejmujemy, dwudziestki zakładamy. Dawaj, to jest taki z tych auta 3, wiesz, ten gościu.
Do 60 teraz.
Tak. Jak on się nazywa?
Ja nie pamiętam, no.
Gdzie jest?
Ładowanko, ładowanko, coraz większy stresik.
Co już 60, później 7 dyszek i 80.
Tak. Myślę, że tak, no, myślę, że tak. Nie chcę sprawdzać tego 7-5 po prostu.
Ty, jak my to kurwa podniesiemy?
Czekaj, ja już mam ręce.
Nie, no mamy ludzi od tego, zobacz. To jest to.
Nie wiem, z 20 minut pewnie.
Śliwa soundcheck.
Dobra, to już zacisnę, nie?
Ej, kurwa, kasę palec przyciąłem.
Congrats.
Tylko się kontuzjuje.
Congrats.
Tak, miał wyciskać maksy, nie wyciska nic, rozjebał sobie przedramię na ostatnim treningu
Dobra, dawaj Marcin ten.
Myślę, że ty też miałeś maksy robić.
klaty. Trudno, no miałem robić. No ale ja za daleko to bym nie podszedł, nie jest 7,5 max.
To już z pauzą musi być. Dawaj, dawaj, dawaj!
Na ile to? Na 3 może.
Na 3, no. Raz, dwa.
No na trzy, ale z pauzą, z pauzą.
Nie, normalnie.
Siła jest dzisiaj chyba.
Igorkowi się, nogi się trzęsą tam teraz.
Myślę, że tak. Ja myślę, że on wyłącza film ze stresu teraz.
No jest mocno, nie powiem, że nie ma.
A, ja teraz.
I potem napisał tego komentarz, nie? Wycisnął czy nie wycisnął?
No teraz spokój. To co, Terek?
Ile to jest?
70. Zapraszam pana.
Zapraszam, 70. No to już się zaczyna robić poważnie, nie?
To już na raz robi.
Ja pierdolę, jakie masło, jakie
O!
Chłopak po
masełko.
Jej, jej.
swoim.
Chociaż on to 84 zrobi.
Ja myślę, że Terek by dzisiaj mógł zrobić 85. Tylko powiedz, czemu tego nie zrobisz?
No, ja nie zdradzam zasad gry, tak?
Nie mów, lepiej nie mów.
Ale zobaczymy.
Nie, z gry? Zasad gry?
Co, no tak, to są zasady gry, no.
No ja myślę, że może być też inne podłoże tego.
A, no dobra, no wczoraj przymelanżowaliśmy trochę w sketchu, no.
<laughs>
No, że nie, no.
Do piątej melanż i chuj.
I tyle, no, ale...
Miało...
Ale no jak widzicie jestem, co nie? To był...
To najważniejsze.
To najważniejsze, że dotarł.
Bo to jest tak jak wiecie, na przykład jak piszecie jakiś ważny egzamin, to resetujecie sobie głowę, co nie? Jakby na przykład jak piszecie maturę, to dzień przed maturą się w ogóle nic nie uczycie, nie powtarzacie, bo to jest takie, wiecie, oczyszczenie mentalne. I ja tak zrobiłem, co nie?
No a co już teraz 80 czy?
No teraz już 80 myślę, że Terek będzie brał.
No.
No.
O, idzie płacz. <laughs> Najważniejszy moment przyszedł.
Jeszcze chciał spróbować chyba.
Dobra, no to Terek przemowę jeszcze może na
No jest dobry.
Ty kadr jest zajebisty, nie?
No ja wam tak, lecimy z tym, nie mam nic do dodania.
Pan Świątek teraz tak o.
Mi się ze stresu telepią łapy.
Serce tak o. Na pewno.
200 tętno.
Chyba święte.
3, 4.
I góra!
Góra.
Ole chiller.
Nie no, kurwa.
Masełko, mamy to.
Masełeczko. Ale to było nawet tak?
Coś do powiedzenia?
A my to było 5-0.
To było nawet tak, że gdybyś...
No, bo nie był na melanżu.
No.
Dajcie mi coś powiedzieć, chujowo w ogóle było, wiesz, wyniósł.
No ale i tak zrobił.
Zrobił, ale chodzi mi o to, że gdyby przytrzymał i by zrobił, to by było tak totalne masło.
Wiem, no. Bo Terek nie ma, Terek tego nie ma, co ja mówię przy rozgrzewce, żeby powoli znieść. Ale dobrze, jest zrobione. No to co?
To jest.
Terek wycisnął 8 dyszek i przyszedł czas na pewną sprawę, którą ma do przekazania dla Igorka Świętego.
Pewną sprawę, tak. Mamy 1-1, tak? Ale wiecie, panie Igorku, co to jest dla nas 80? No, zróbmy challenge o 90, tak? Ja wrzucam dwie stówki. Myślę, ty też wrzucisz.
A ja dorzucam 6 stówek od siebie, wjeżdżamy za 1000, wygrany zgarnia wszystko.
Tak.
Kto pierwszy wyciśnie 9 dych?
I kto pierwszy wyciśnie 90? Tylko jakby zasady są takie, że jakby już jesteś, to masz tą formę, że mówisz, że wyciśnie 90, to nie ma tak, że wiesz, ktoś sobie przyjdzie w poniedziałek na siłkę, wyciśnie 90 i wygrywa. No tylko to tam jest jakieś określone, wiecie, no to jakby zasady powiemy, ale...
No, na następnym treningu druga osoba musiała wyrównać wtedy, ale najlepiej jakbyśmy się w ogóle spotkali na tym samym treningu, ale to jeszcze wszystko uzgodnimy.
Tak. No, wyrównać, tak. Razem spotkali. Tak, no.
Także czekam na telefon święty.
Tak jest.
Akceptuj to.
Czy akceptujesz tą, bo zaczepka była w moją stronę.
Sam rozpocząłeś tą gierkę.
No, sam rozpocząłeś to, nawet nikt nie wie, w co Zobaczymy, no. Zagrajmy w tą grę.
Terek zrobił czas na drugiego człowieka. Tu jest mega, mega lekko. I 105 już.
A to zdejmujemy to wszystko.
Lecimy z tym.
No ja to jedyny umiem na świecie podnieść.
<laughs> Bo te talerze się tak przyklejają do ziemi.
No. Już mogę mówić?
No możesz mówić.
No jest zakład o 200 zł z Jankiem, bo ja powiedziałem, że nie wyjebie 105.
Czy zrobi, czy nie zrobi?
Nie, nie zrobi.
Radku.
I mo zrobi.
I mo nie zrobi. Nie siądzie. Od razu Kazik ci mówi, że nie siądzie, nie?
Siądzie, siądzie.
Ja już nic nie słyszę, ktoś wynosi.
Dobra, ja mogę, ja wyniosę.
Ja nie mogę trzymać kamery, bo upuszczę z wkurzenia.
No. Może.
Ty kurwo. Ty kurwo.
3, 4. I leci. Góra. Dawaj, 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 będzie. Będzie, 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 będzie.
Jest.
Jest.
Jest. Kurwa, przyjebałem 200 zł, no.
Zajebiście. Klasa.
Ale już myślałem, że nie będzie, nie?
Ale jaka walka w
No.
Ja tak mówię, jest!
ogóle.
Ale tam
Jaka Chciałem, że nie chciałeś z dupą, ale jednak stwierdziłeś, dobra dupa.
właśnie leciutko upadło i dupa pomogła.
No. Wiem, że on się siłował, żeby nie było dupy, a nagle jednak stwierdził,
Klasa.
Teraz spróbuj bez sterydów.
dobra z dupą, nie?
Bo...
Była walka, kurwa. Teraz Marcin musisz nagrać swoją reakcję na to, że przejebaliśmy stówę.
No, idę po telefon i po prostu przelewam, już nawet bez komentarza. Bez komentarza, nie?
Marcin dwie stówy w dupę.
Ostatnie 200 zł na tym koncie.
Igorku, Maxy zrobiła na trek nie odpuszcza. Wchodzisz w to? Ja bym się chyba bał.
Też bym się bał, co nie? Nie, powiem wam tak, adrenalina już zeszła, co nie? Bo przed tymi maksami po maksach
Strasznie była adrenalina.
straszna była adrenalina.
Lecisz melanż?
Nie, ja nie melanżuję już, stary, ja już mam stary zakład o 1000 zł. No zeszło, nie wiem, co mam powiedzieć. No kurde, ja szczerze mówiąc jestem trochę w szoku, bo jednak 80, wiecie, dla was jakiś wyjadacz siłownianych może to być śmieszne, no ale no, dla mnie to jest dużo, co nie? Po prostu, no ja się cieszę, bo szczerze, przychodząc na siłownię, nie powiedziałbym, że wycisnę kiedyś w ogóle taki ciężar, co nie?
No poza tym ty też nigdy jakoś super nie trenowałeś.
Nigdy się nie przykładałem siłowo. Może nie ba jakieś pajacerka, ale wiesz, spotkać się ze znajomymi, tu coś porobić, tam zrobić. No i nie oszukujmy się, no zobacz to, że półtora miesiąca mi tylko zajęło dojście do tego 80 praktycznie. Po prostu mnie uraziło to, że powiedziałeś, że mały progres zrobiłem na tym filmie i mówię, kurwa, wiesz, no nie, że pokażę, co nie?
<laughs> To pokażę.
No i mam nadzieję, że 9 dyszek to już ładnie, no ale to trzeba trochę zmasować.
No a 9 dyszek to już ładna liczba będzie.
Teraz aktualnie ważę to tak, no załóż te 61,5, 62, co nie? To już jak zjem, co nie? Ze 4 kg, no.
No i Święty też będzie miał przewagę wagi, bo on waży 68.
Tak, no, dlatego to nie będzie łatwe, no ale zobaczymy, no, będę tak...
Ja może na koniec filmu wrzucę, czy Święty zaakceptował, czy nie.
Ja myślę, że jak święty nie zaakceptuje, to no nie, jak...
Wyślę mu ten film przed wrzuceniem i...
Powiem wam tak, nie wiem, co musiałoby się stać, żeby święty tego nie zaakceptował, tyle powiem, co nie? Po prostu, no, dla mnie to jest niemożliwe, ten...
Go też to szczerze, nawet bez żadnego zakładu go zaboli, jak obejrzy, że robisz jego maksa.
Tak, no myślę, że nawet jakby pieniądze nie wchodziły w grę, to i tak by wszedł tutaj.
Bo on zawsze tu się śmiał, że teruś to, teruś tamto.
A że fajna też sumka wchodzi w grę. Myślę, że będzie, no.
Dobra widzowie, dzisiaj ostatnia seria 40 kg biceps. Robimy to.
Nie no dobra, będę mówił.
Ramsey już poleciał w chuja, powiedział, że
No,
Ja już się
40.
już zakończył robotę.
pojebałem.
Nie sprawdziłem się.
Ja się stresuję, kemura.
Dzisiaj z treningu dużo nie było, bo w sumie były tylko maksy, a ja robiłem full. Terek dopiero będzie zaczynał trening. Dobra. Biceps spompowany. Chcesz coś, Terek, jeszcze powiedzieć na koniec?
W szatni coś dodamy.
Jeszcze w szatni chcesz coś dodać, dobra.
Co, koniec filmu, już wszyscy poszli, zostało tylko nieliczni. Ja wam dziękuję bardzo za to, że jesteście. Nie wiem, czy tam ktoś mnie wspierał, czy nie, ale udało się to wycisnąć. Teraz cel 90. Też fajna inicjatywa, bo jak zobaczycie Instagram OG Śliwy, mało brakuje do 10K. Dobijcie chłopakowi i na mój też możecie wbić. Tutaj macie na latającym. <laughs>
<laughs> Dobra, dodam ci to.
Tyle, no i śledźcie dalej, bo
Brzydkie dziewczyny chcesz w DM-ach.
ja chcę po prostu, wiesz, ja chcę fajną społeczność zbudować, co nie?
Okej.
I tyle powiem, i śledźcie teraz kanały Śliwka, OG Śliwa, Instagramy, bo będzie się działo, będą fajne projekty. Zobaczycie, no zobaczycie to.
Zaczynamy grę?
Zaczynamy grę, zaczynamy grę.
Chociaż to święty powie, czy zaczynamy.
No, ja nie wiem, ja czekam na propozycję, tak? Ja jestem otwarty na wszystko.
Zrób mu tik-tak, ding-dong.
<laughs> Ding, dong, ding, dong.
<laughs>
Zaczynamy grę, no. Po prostu grasz czy nie grasz? No i tyle, no.
Dobra. Ja jestem święty, jest 2 marca. Gładko biorę te 9 dych, przyjmuję wyzwanie, wrzucam 200 zł do puli. Ale potrzebuję wspólnego treningu z Bartkiem Wiechowskim. Robimy to. Terek! Teri, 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 grasz? Terek! Teri, teri, teri! Nie wiesz, w co się pakujesz. Zapraszam, 90 kilo po sztangu. Chodź, chodź, nie bój się. Sprawdźmy się. Ja wiem, że tutaj jest promowany Terek. Dawaj, zrobimy to 90 w Lloret de Mar. Na siłowni plenerowej. Chodź, chodź, nie bój się. Bartuś, chodź. Chodź się sprawdzimy. Gładko cię biorę, taki jesteś.